Siemandero, ziomeczki, ja jestem Żelazny, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ferajny XD. Właściwie pierwszym odcinku z Ferajny na tym kanale, także witam was bardzo serdecznie. Jeśli jesteście tutaj nowi, subskrybujcie, łapkujcie oraz zostawcie łapeczkę w górę dla tego śpiewającego chłopczyka, który... Halo, coś ci jest? Przepraszam bardzo, czy jest wszystko okej?
Dobrze.
To jest ogólnie dealer, ale nie wiem, czy coś się z nim przypadkiem nie stało.
Ej, żelazny. Ej, żelazny, stań pod tą ścianą.
Nie. Czemu masz andezytową zbroję, stary?
Stań.
Przecież ja miał być pierwszy z tym wszystkim. Ej, no przestań! Co jest z tobą nie tak w ogóle? Czemu...
Neterowa, neterytowa, a nie andezytowa.
Andezytowa, ej, to by było spoko. Dobra, posłuchaj, ej, ale jak ty się już chwalisz, to patrz na to, patrz na to. Czy ty to masz?
No.
Stary, patrz teraz, no. No! I łyso ci? Łyso ci teraz?
No.
Czy nie?
Powiem ci tak, żelazny, zaraz ci będzie łyso.
Uhuhu! A co niby, co chcesz mi pokazać?
Zaraz ci będzie łyso.
No najpierw to do mnie dojdź, bo jestem 5 km za tobą i sobie odbijam nadal o dachy i tak dalej.
No, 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 słuchaj, słuchaj, żelazny, gdzie ty jesteś?
No. No jestem, wchodzę do góry tam, do Doknesa, gdzie ty tu uciekłeś?
Latasz sobie, latasz sobie. No wiesz, nie wiem, czemu nie wlecisz tutaj?
Nie mam pojęcia, ale już idę górą. No, cześć. Co jest to mnie tak? Czemu ty we mnie strzelasz? Skąd ty w ogóle strzelasz? Czy mam tu twoje kowadło? Ej, cześć. Co ty? Ej, no przestań, nie!
<laughs>
Doknes chciałem powiedzieć. Dealer, stop! Prr. Już, okej, już jest dobrze. Już, możesz przestać? Przepraszam, dobra, spoko, masz lepsze rzeczy.
Ale raz się strzeliłem, raz się strzeliłem.
Masz lepsze rzeczy, już masz lepsze rzeczy, spoko.
Raz się strzeliłem.
Nie, przestań, proszę, bo ja mam dla ciebie ważne zadanie.
Zostawcie łapkę w górę, albo zabiję żelaznego.
<laughs> Nie, nie wolno tak.
Zostawcie szybko. Szybko teraz, każdy zostawia łapkę w górę, albo żelazny ginie.
No przestań, ja dwa serduszka, chłopaku, no co ty w ogóle robisz? Tu jest woda.
O, chyba.
Posłuchaj, czekaj, nie no, ej no serio, zostawili łapkę w górę, naprawdę.
No łapkę w górę.
Już są, i dzwoneczki też już są, wszystko już jest.
Zostawili? Tak?
Tylko daj mi spokój.
A no dobra, okej.
Czemu tu jest napisane subskrybuj Tesima i Żelaznego?
No dobra.
Okej.
Pewnie to twoja sprawka, pajatku.
Nie, to właśnie nie jest moja sprawka, to jest najgorsze. Posłuchaj, ja mam dla ciebie bardzo ciekawe wyzwanie dzisiaj, pewnie i Tesima.
To pewnie Sima.
Ponieważ, nie wiem czy wiesz, ale na poprzednich ferajnach robiliśmy takie bardzo fajne wyzwanie, które często kończyło się, powiem ci, kłótniami oraz, że tak powiem, wojną. I czy chciałbyś w nim uczestniczyć? Lubisz kłótni i wojny?
Tak, jaram się takimi rzeczami, totalnie.
To chodź tu na dół, to tam zejdź, wiesz gdzie są schody, wiesz jak się ich używa, spoko, mam nadzieję, że tak, no jakbyś mógł nie strzelać, byłoby super, wiesz, ja mam drewniany domek, zaraz go podpalisz.
No. Dobra, okej.
Patrz, czy wiesz o co ty, co jest tu mnie tak w ogóle? Patrz, tu masz,
A to ty mieszkasz tutaj.
zgadnij co to jest.
Okej, a tu nic nie jest napisane.
Nic nie jest napisane, wiesz dlaczego nie jest napisane? Nie no, wiesz o co chodzi?
Dobra, okej. To ja ci napiszę.
Stary, ale ty wiesz o co chodzi w ogóle? Ja ci nie powiedziałem ci jeszcze, okej, możesz mi tam coś napisać.
Tak, ja ci napiszę. A to ty wytłumacz widzom? Ty wytłumacz widzom, a ty się nie patrz, jak ja piszę.
Dobra, to ja tutaj odejdę. Posłuchajcie, w takim razie zrobimy sobie dzisiaj wyzwanie wybierz jedno. Czyli dam na przykład dealerkowi dwie tabliczki, albo żeby, nie wiem, spalił swój domek, albo żeby spalił główkę. To kogo to jest główka? To jest główka Koshiego? Nie, to jest główka Shendiego chyba. I będzie musiał wybrać, co on zrobi, tylko że sęk w tym, że będzie musiał wybrać jedno, nie ma innej opcji, bo inaczej, co będzie, jak nie wybierzesz żadnego? Dobra, wychodzisz z ferajny, znaczy Odchodzisz z ferajny.
Dobra, proszę bardzo.
Co tam napisałeś?
Żelazny, podejdź.
Co jest? Co jest? Oddaj elytrę dealerowi, wysadź 10 TNT w środku głowy Shandiego. Ej, no stary! No nie oddam ci elitry, nie ma opcji nawet.
Okej, dobra, okej.
Coś łatwiejszego, dobra? Bo ja jakby nie mam TNT.
Zmienię to, zmienię to, zmienię to.
A masz TNT?
Tak.
Okej, ale jakby nie chciałbym niszczyć niczego Shandiemu. Elitry też bym ci nie chciał oddać, czy wysać 5 TNT. No nie no, nudzi ci się chyba, dealer! Co jest z tobą nie tak?
<laughs> No musisz, znaczy żelazny, musisz.
Shandy, no super. Masz TNT?
No musisz.
No nie, no nie oddam ci elitry.
No ja mam TNT, ja ci dam TNT.
Dobra, proszę, już.
No okej, tak?
Wybrałem.
Proszę.
Ja stary nie potrafię oddać ci elitry. Zbierałem ją 2 godziny na live'ie. Jeśli nie byliście na live'ie, to subskrybujcie główny kanał.
Dobra, dasz radę.
Ten domek jeszcze nie jest skończony. Dzisiaj go kończyłem, wiesz?
Wysać, ale nie możesz nic, stary, wiesz, tutaj kłaść, zmieniać. Po prostu musisz wsadzić 5 TNT w tym domku.
Dzisiaj ten domek kończyłem, w sensie dopiero go budowałem.
<laughs>
<laughs> A jak wysadzę 5 obok siebie, będzie chyba lepiej, nie? W sensie, nie, bo one się wtedy rozstrzelają.
To wszystkie naraz wysadź.
Nie. Dobra, czekaj, to jakoś wszystkie naraz? Jakbym wszystkie tak...
Zrób sobie mechanizm.
Jakbym tak zrobił i podpalił wszystkie naraz, to będzie chyba git, nie?
No.
Ja tu mam schowane w ogóle krzesiwo.
No.
O, nie, nie, nie zaglądaj mi tutaj do skrzyneczki, okej? To jest moja prywatna skrzynka do twoich wyzwań, tam nie możesz wiedzieć póki co. Dobra, dawaj szybko, uciekamy stąd, dealer!
Okej.
Moje skrzynki! Co jest nie tak z tobą? Czemu ty mi takie zadania dajesz?
Ale przykre.
Ja ci łatwiejsze daję, naprawdę.
Ale przykre. Nie no, nie daj żadnego jeszcze.
No dobra, ale będę miał w planach łatwiejsze moje skrzynki!
What?
Nie shulker box.
Ale ci wywaliło.
O dobra, luzik, okej.
Pół domku ci wywaliło. O stary.
Ej, i Tesy mnie zabije, i Tesy mnie seryjnie zabije. Co jest?
<laughs> No cóż, zdarza się, nie?
Dobra. Dobra, no to w takim razie, ty to zrobiłeś, no to ja w takim razie zacznę od najgorszych. Chciałeś, to masz, już sobie tutaj mam listę całą szykowaną.
Dajesz, dajesz.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak dealer zaraz, nie wiem, po prostu na tej ferajnie kończy swój żywot, to pamiętajcie, subskrybujcie ten kanał. Co to ja ci mogę dać?
Tak, ja się bardzo bawię.
To weź tam ucieknij sobie gdzieś dalej, nie możesz tego zobaczyć. Ja mam taki ciekawy plan, ale skrzynka mi się nie zniszczyła.
No nie patrzę się.
Jest skrzynka, tabliczka mi się nie zniszczyła, dobra, już okej. Na początku jednak zacznę luzikowo. Tylko, kurde, zatkaj uszy, albo nie, dobra, będę to po prostu powiedział cicho.
No.
Chodź do końca odcinka. Nie powiem ci czym? Widzowie widzą? O, proszę bardzo. To jest pierwsze zadanie dla dealerka, chociaż to trochę bardziej doknesowe zadanie. I drugie, takie jakieś gorsze, to będzie...
Tam.
Dobra, mam. Mam nadzieję, że mnie nie słuchasz. Dobra, bo ja bym już mówił to z góry. Dobra, mamy to. Mamy to. Zobaczymy, co wybierze. Chodź tu.
Dobra, to mogę zobaczyć?
Chodź tu, chodź tu, chodź. Czemu tu jesteś w gaciach? Nie kazałem ci. Okej. Możesz albo okraść sklepem włóki, ale czemu? Okej, masz jeszcze do wyboru chodzenie w różowej zbroi do końca odcinka, ale widzę, że nie chcesz być jak Doknes i wolisz jednak kogoś okraść, to dużo tobie mówi. Nie no spoko, to możemy <laughs> iść, ale musisz czegoś porządnego, nie?
<laughs> Tak, dobra, idę okraść.
Musisz jakoś tak porządnie go okraść, żeby był sklep.
Znaczy wiesz, że mu wysadził jakby wódz wioski, tylko nie?
I nie ma sklepu? Czekaj, sklep jest obok, tu jest sklep, no właśnie.
No prawie nic nie ma, ale coś tam wezmę, coś.
Czekaj, no to nie ma wejścia nawet, co jest nie tak?
To mi się przyda.
Dobra, pokaż tego sklepik.
To mi się przyda.
Dobra, ja wziąłem kilka rzeczy.
Dobra, ja mam to udokumentowane, więc jak MWK będzie pytał i myślę...
No, nie, spoko, ja mu powiem.
Tak?
Ja lubię mu kraść rzeczy.
Nie masz z tym problemu, jakby kradnięcie to jest dla ciebie chleb powszedni i możesz to robić codziennie.
Nie, ja lubię kraść, jakby to jest spoko, nie?
Dobra, to muszę wykreślić kilka zadań, ale okazja, wow, dostałeś piękne osiągnięcie. No to chodź w takim razie, masz jakiś pomysł, czy ja ci teraz mam dać jeszcze wyzwanka?
Dobra. Nie, no ja się teraz za wyzwanie. Mordo, na zmianę.
Okej. Czekam na twoje w sumie. Chciałem cię pogrążyć, ale ty też mnie pogrążysz, a ja nie chcę być pogrążony na odcinku.
No dobra, okej, no to nie patrz się, nie patrz się.
No dobra, dawaj, dawaj, nie patrz.
To jakby ty możesz mi dać wyzwania. Chcesz ty mi dać wyzwanie, czy ja ci mam dać?
Nie, ty mi dawaj wyzwanie. Czekam, jestem tu z tyłu, patrzę.
No dobra.
W ogóle zbudowałem to ze schodków, bo nie miałem pełnych bloków świerkowych <laughs> i o to chodzi. Mogę wybrać na ślepo?
Nie, to jest ważne, żebyś tego nie robił ślepo.
Czemu nie? O nie. <laughs> Ale to będzie coś tak. No nie, ja naprawdę muszę coś wymyślić bardziej porządnego, bo ja ci takie luźne dałem. Tak nie może być nawet, no. O ja cię.
Dobra, chodź.
Dobra, idę.
Chodź.
Idę, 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 dzień dobry. Zbuduj mi ładne piętro w środku domku. Daj dealerkowi shulker boxa. Shulker boxa.
<laughs> Nie musisz teraz, nie musisz teraz.
Zbuduj ładne piętro w środku domku.
Może być na potem.
Stary, czekaj, ale ja mam dużo tych shulker boxów.
Tak?
Mam jedną skrupę shulker. No nie, no została mi tylko jedna skrupa. A dałbym ci seryjnie, ale nic już mi nie mam. No dobra, no.
Wiesz, ja chętnie wykorzystam. Ładne piętro możesz mi zbudować, stary, w domku. Jakby mi to pasuje, no nie?
A, co jest?
To kliknij, co uważasz.
A, no już, czekaj, bo mi się tu utknęło wszystko. No dobra, no niech ci będzie, będę żałował tego, ale ładne w sensie, może być na przykład strych, tam to na samej górze, co tam są 4 bloki?
<laughs> Nie, to nie są 4 bloki. Takie piękne, legit piętro. Musi być ładnie. Ładne meble, ładne musi być.
Ojeju. Dealer! No dobra, no ale twoimi blokami, okej?
Dasz radę.
Musimy się, kompromis.
Tak, ja ci... Ja, dobra, okej, dobra, dogadamy się.
Dobra, masz to. Teraz ja ci coś dam, ale teraz już pożałujesz, że zgodziłeś na to wyzwanie, serio. Teraz już kompletnie pożałujesz. Więc dajmy sobie <clears throat> dwa ciekawe wyzwania. Ale to powiem wam, że będą najbardziej hardkorowe wyzwania, jakie tylko mogą być, tylko czemu tu dealer stoi? Dealer, nie patrz.
A.
Odwróć się, już lepiej. Patrz na kurczaka sobie. Kurczak jest super, żeby na niego patrzeć.
Ja patrzę tu, na dół.
Dobra, mamy pierwsze. Kurde, widzowie już widzą, ale ty się normalnie zesrasz, jak to zobaczysz.
Co się tam dzieje? Co jest?
Co ja gadam?
Aż tak?
Kupę zrobisz, jak to zobaczysz. To chyba lepsze słowo. Okej, i drugie, i drugie, drugie, drugie. To musi być takie łagodniejsze.
Boję się.
Nie wiem, czy wiesz, jak to zrobić. Dobra, ogarnięte. Dawaj, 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 dawaj.
Broń po swój domek.
No co? Serio? No stary, no co jest?
<laughs> Nie chcę Herobrine'a.
No ja chcę, żebyś Herobrine... No jak nie chcesz Herobrine'a, stary?
Nie, idę podpalić swój domek.
No nie, no.
Jakby podpalę to piętro, które mi ładne zbudujesz.
<laughs> Super. Dobra, masz jakieś krzesiwo, wiesz? Chociaż tak przez 10 sekund musiałoby się palić.
Tak, ja mam.
Ej, no ja ci...
Ej, ul się pali.
Co?
Ul się pali.
Ul się pali, czemu podpaliłeś ul?
Ej, wszystko się pali dookoła.
<laughs> Czemu palisz? Co się dzieje? Ej! Ej, czemu to się nie niszczy w ogóle?
Bambusy się palą?
Ej, to zaraz przejdzie na domek, czemu to ma... Ej, bo tu jest tick speed zbyt duży! Dealer, wyłącz to! O nie!
Okej, jest git, Git, jest git, jest git, jest bezpiecznie.
Jest bezpiecznie, jesteś pewien? No dobra.
Tak.
To podpal swój domek, jak taki pewny tego jesteś, ale mógłbyś nie to piętro, które ja będę budował? Bo jakby w moich usługach ja nie odbudowuję pięter, nie wiem, czy wiesz.
No nie no, jakby...
To nie jest w moich usługach, no, to tylko...
Tak? Jak to nie?
Tak, to nie, nic nie ma w moich usługach. No dobra, no mogę ci troszeczkę odbudować, ale troszeczkę tylko.
Dobra. To tu podpalę.
Gdzie tutaj, gdzie ty jesteś w ogóle? Tu jesteś, widzę cię w środku. No ty, co jest z tobą? Tak dużo, okej, ale czemu to się nie pali? Ej!
Nie, ja nie wiem.
Ej, jeszcze raz!
Podpaliłem.
No jeszcze raz! Dealer!
No i co?
<laughs> Ale ty wyglądasz śmiesznie bez ubrania, jak się palisz, matko.
Podpalać? Podpaliłem.
Dobra, dawaj jeszcze raz, no stary, no to było za mało.
I'm hot.
To jest właśnie, to za mało jest. Ej, no bo ty coś pozmieniałeś i to się w ogóle nie pali, no. No nie! No nie zgadzam się.
Pali się.
No nie, ja oszukańczy jesteś. O, nie, oszukańczy, kurde, co ja gadam.
Nie, lak jest.
Lak jest, sam jesteś wielki lak. Dobra, teraz ci w ogóle takie dam wyzwanie, że będziesz bardziej łysy niż ja. Nie, Doknes jest łysy. Ale ja nie wiem w sumie, czy ty pod tym kapturkiem może też jest...
<laughs>
Ej, ty nigdy nie zdjąłeś czapki, wiesz?
No wiem, bo jestem, mam musinę.
Masz łysinę, dlatego...
<laughs>
Okej, dobra. No to możesz ty mi coś dać, ale...
To chodź się pytam.
Ej, coś jeszcze ci pali, wiesz? Ja tu słyszę ogień. Naprawdę coś się pali, ale nie, już ci się nie pali.
To zgaś.
Dobra, nieważne. Ale jesteś oszukistą, ja cię!
<laughs> Nie.
Ja myślałem, że ty jesteś najbardziej po prostu... Najbardziej wiarygodną osobą, jaką mogę wybrać do tego odcinka. Podpaliłeś sobie jeszcze to.
Nie.
A ty tak oszukujesz, nie wierzę, co za człowiek.
Nie, nie szukuję.
Nie no, nie oszukujesz w ogóle. Dobra, no to w takim razie jestem ciekaw, co ty mi teraz dasz.
Ja jestem miły chłopak.
Ja myślę, ja byłem w 100% pewny, że ty przywołasz tego Herobrine'a i że będziemy mieli po prostu przewalone na ferajnie.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę, stary, myślę o innych, widzisz?
Czemu? Ja cię, ale ten Herobrine byłby zły na ciebie, bo ty byś go przywołał, wiesz? One takie są, one tak działają. Zielony Steve też był zły na tych, co go przywołali w sumie najbardziej. Zielonego Steve'a nie będę ci kazał przezywać, bo to byłoby chyba zbyt, zbyt hardkorowe. Ostatnio całą ferajnę po prostu przejął.
Tak.
Dobra, czekam, kurde bele, tutaj z tyłu.
Dobra.
Albo idę sobie zobaczyć moją dziurę w domku, jest piękna. O nie, to są jeszcze jakieś materiały, dobra, odzyskam je jeszcze i będę mógł sobie coś zbudować. Wow, fajnie.
Proszę.
Jesteś ready? Dobra, lecę, czekaj, czekaj, czekaj. Dzień dobry, daj mi shulker boxa, zabij konia Doknesa. No nie! Co jest?
<laughs> No, no, wybierz jedną.
Przecież to jest... O kurde, zabij konia... Doknes mnie znienawidzi. O nie, on tak kocha tego konia.
No, no stary, on czas biega na tym koniu.
Dobra, nie, nie ma opcji, nie dam ci shulker boxa, mam tylko dwa shulker boxy.
Jego walny stary zawsze. No to dobra, to chodź, zabijemy konia Doknesa.
Ja nie wiem, co ja zrobiłem teraz. O nie, Doknes to teraz zobaczy. O kurde.
Ale mówię ci, jak zaczniesz walić tego konia, stary, od razu będzie Doknes na serwer, wbije i się wkurzy.
Alarm. <laughs> O kurde, ale serio, to jest pewnie jakiś alarm. Dobra, tylko gdzie on jest? Pytanie, to nie jest on. Ja mu dam drugiego. Wiesz co, mam inny plan.
Tu.
Dzisiaj na lewiku pójdziemy sobie odzyskać konia Doknesowi.
Tu. Gdzie jest?
Ej, nie ma go, może już go zabiłem. Widzisz, zabiłem go! O, proszę bardzo, ogarnięte.
O nie, no dobra, no to tam jest. A nie, to nie jest Doknes.
Gdzie jest? To nie jest koń Doknesa, to jest jakiś inny koń. Ej, to widzisz, zadanie zrobione.
No, to nieważne. A jak go znajdziesz, to musisz go zabić.
Jak go znajdę, a jak go nie znajdę i będę udawał, że go nie znalazłem, albo nie będę wiedział, że to jest koń.
Tak. Nie, po prostu go znajdziesz, to go zabijesz. Liczysz na twoją uczciwość.
Uczciwość. No tak jak ty jesteś uczciwy, nie? Ty jesteś bardzo uczciwy z tym podpaleniem domku.
Tak.
No dobrze, zabiję konia Doknesa, jak go znajdę. O, patrz, tam jest, na wzgórzu. O, dobra, idę go zabić. Patrz, widzę go, to jest koń Doknesa, mówię ci. Dealer, patrz, to jest koń Doknesa.
To nie był koń Doknesa.
Stary, patrz, no to jest koń Doknesa, no zobacz tutaj.
Gdzie?
No koń jak koń, tu może być. Patrz, to jest koń Doknesa, przestań!
To nie jest koń Doknesa. Nie bij go!
To jest koń Doknesa.
Nie bij konia!
Już go nie ma, już go nie ma. Już, proszę bardzo.
Siodło przynajmniej zbierz.
Tak, zebrałem. Chcesz siodło? Mogę założyć je na ciebie, na to. Ej, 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 idę do wody. Widzisz, teraz mi nic nie zrobisz.
<laughs>
Czy możesz założyć siodło? Czy mogę wtedy jakby jeździć na tobie? Czy to tak nie działa?
Nie, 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 tylko Doknes.
Tylko na Doknesie można.
Tak, tylko Doknes może, bo to jest jego koń.
A, okej, niech będzie. No to w takim razie.
Daj mi challenge!
Dobra, dam ci challenge. Jak byłeś zły dla Doknesa, jak w sensie chciałeś być zły dla Doknesa, żebym ja był zły, inaczej, jak chciałeś, żebym ja był zły dla Doknesa, to ja ci też zrobię tak, żebyś był zły dla Doknesa.
Oj, od razu jest zły.
Dobra, okej. Z czego?
<gasps>
Nie patrz tutaj w ogóle. Odejdź stąd.
Ja nie patrzę.
A, patrzysz sobie na mnie. Dobra, to sobie patrz. I będzie drugi, ale to powiem ci, że będzie ciężkie, nie? To będzie bardzo ciężkie. Kurde, bele, co tu jeszcze może być? Dobra, dobra, mam pewien pomysł. Dobra. O! Ogarnięte! Ale musisz to porządnie przemyśleć. Serio, to porządnie. Albo to, albo to.
Nie mogę zrobić tak?
Możesz zrobić tak w sumie.
<laughs> Idę.
Nie było, ale zostawiłeś łapkę w górę na pewno?
Ja zostawiłem, tak. Już teraz klikam łapkę w górę, a jeżeli nie, ktoś nie zostawi łapki w górę, to pamiętaj, co się dzieje.
I... O, no właśnie, wtedy co się dzieje? Nie, przestań już.
Giniesz.
Już, jest 1500 łapek w górę po tym odcinku, mówię ci, na 100%.
To jest 1500 miliardów chyba.
1500 <laughs> miliardów. Tak, ale pamiętaj, że na świecie jest 7 milionów ludzi, więc...
No wiem, mam multikonta.
A, multikonta, to luz, dobra. Ale widzę, że serio, jakby to był zły pomysł, żebym dał ci okradanie, bo ty się bardzo dobrze w tym czujesz. I właściwie wzbogaciłem cię właśnie.
On nie ma diaksów.
Jak nie ma diaksów? Ma na 100% diaksy. Co ty w ogóle gadasz?
On ma gdzieś schowane.
Ma tu ma diaksy, patrz. Ale nie wiem, czy widziałeś, ale w tej tabliczce, na tej tabliczce z drugiej strony było napisane jeszcze, żebyś mi oddał te diamenty. Nie wiem, czy czytałeś tą tabliczkę. O, fajnie, dziękuję. Naprawdę bardzo miło z twojej strony. Jesteś?
Spoko.
A możesz się ubrać?
Nie.
Bo naprawdę, no czuję się niekomfortowo troszeczkę z tobą tutaj. O, dzięki, od razu lepiej. O, buciki fajne. Okej, chcesz jeszcze może...
Ej, jestem nadgorliwy, chcę więcej challenge'y.
<laughs> Co jest z tobą nie tak?
<laughs>
Ja mam wrażenie, że jesteś najgorszą osobą do tego odcinka, jaką mogłem tylko zabrać, bo ty sam robisz te challenge. Nie wierzę po prostu. No dobra, masz jeszcze jakiś ciekawy? Chcesz zrobić ostatni challenge'ik?
Tak, tak.
Dawaj, czekam. Chociaż, no dobra, no, ja się teraz boję, bo teraz tak dowalisz mi. Tak mi teraz dowalisz za to wszystko. Chociaż to było dla ciebie miłe, żebyś okradł Doknesa. No, to by się podobało.
Mi się podobało, no.
No wiem, że to by się podobało okradanie ludzi. No super, dobra, to w takim razie czekam. Ale tu jest... Ta dziura mnie rozwala! Jak jestem zły na ciebie za ten domek, stary.
Sorry.
Jestem tak zły! Mogłem wyłączyć wybuchanie TNT w tym czasie. To by było Już idę, już czekaj, już idę z tej dziury, muszę ją przeskoczyć.
Proszę. <laughs> Ale byłoby piękne.
O kurde bele! Utop się w lawie, zastrzel się z łuku.
<laughs>
Dobra, to posłuchaj, to tak na koniec odcinka.
Możesz to. Tu masz łuk.
Zastrzelaj się z łuku. Dzięki za łuk.
Czy kusza, kusza.
Fajne kuszę masz? Okej, mam strzały, spoko, jestem bogaty.
Tak.
I mam nawet swój łuk, wiesz? Mogę ci...
A, no zaraz zastrzel się, to mi oddaj.
No, oddam ci kuszę.
<laughs>
Masz i masz twoje strzały, nie wiem ile ich miałeś. No to co? Ziomeczki! Posłuchajcie, ja się strzelam z łuku. Dzięki wam mega serdecznie za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie ten kanał, dobijamy do 10 tysięcy. Łapkujcie w górę ten filmik, wbijajcie do dealerka, chociaż pewnie subskrybujecie go od 5 lat. A my widzimy się, muszę zdjąć zbroję, bo nigdy tego nie, nigdy się nie zastrzelę. A my widzimy się za 2 dni w kolejnym odcinku i codziennie na kanale Idę Żelazny. Pa, pa, nie mogę się zabić, no co jest nie tak? Już, już, o tak, tak bardziej, tak, pomóż mi, ej, zastrzel mnie też, proszę. Ale ty mnie na jeden hit masz.
Nie, nie będę taki niemiły.
Stary, bo ja nie potrafię. To będzie trwało 5 minut.
Nie będę ci bić.
No dobra, to, chodź, dzięki. O, dwa serduszka, jest, mamy to, pa, pa!
Zmieniłem zdanie. O.